Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie, cieplutko i mam nadzieję, że Was jest wszystko fajnie. No i witam Was z filmikiem na kolejny moment w naszym życiu, tak? No, na kolejny moment, to znaczy czytanie jest bezterminowe, gdy wejdziesz na ten filmik, będzie aktualne zawsze. I zobaczcie, zacznijmy sobie od prawej strony, jak powinieneś oczyścić sobie tego dnia ciało i umysł. Mam nadzieję, że poczujesz. Wiecie co? Duszę, ciało, umysł, całe wnętrze, wszystko, co się tyczy Ciebie, całego Ciebie, kochani. Bo wiecie co, nasze umysły, ciała nieustannie coś muszą przetwarzać, tak? Jak jedzenie i picie, to jakieś myśli, to jakieś emocje, cały czas są nakręcone. Tak naprawdę nawet śpimy, to cały czas, jak późno jemy kolację, to nasze ciało przetwarza to. W nocy przetwarza myśli, nasze zmartwienia. W kółko jest w takim kołowrotku, w takiej wirowniku, tak? I kochani, może by trzeba by było tego dnia, żebyśmy nie byli tacy przytłoczeni, żebyśmy nie byli tacy zestresowani, to zrobić taki malutki kroczek w tył, ale to w nawiasie ten kroczek w tył, trochę wygospodarować sobie tego czasu, zrobić sobie jakąś taką przerwę. Jeżeli na cały dzień nie możecie, to chociaż spróbujcie wieczorem i skupić się na zadbaniu właśnie o siebie, tak? I na relaksie jakimś, właśnie żeby się zrelaksować, żeby odpocząć, żeby się wycofać z tego takiego zgiełku, chociaż godzinkę wieczorem. Jeżeli macie wolny czas, to spróbujcie poświęcić oczywiście więcej sobie czasu, albo to nawet niekoniecznie tylko tego dnia, ale zróbcie sobie taki rytuał przez kilka dni dla siebie. Kochani, na przykład możecie zrobić, ja Wam podpowiem przy tym, patrząc na tą kartę, tak? Przerwę taką technologiczną, <laughs> właśnie, taki detoks, właśnie. Detoks cyfrowy, o, wszyscy, bo wiadomo, detoks cyfrowe sprawy, technologia super jest, dzięki temu my oboje rozmawiamy, tak, ty i ja, tak? Ale czasami jakiś taki króciutki czas, a dzień to by było super, a co powiecie na 2 dni? Nie wiem, czy to by było łatwe, ale tak odświeżyć się, tak? I skupić się na innych małych rzeczach, na tym, co jest może na podwórku, na inaczej spędzić ten czas, ten dzień. Myślę, że to by się przydało każdemu z nas. Możemy na przykład wziąć udział w jakichś zajęciach jogi na przykład, coś oczywiście w zajęciach takich dla ciała, no nie? Pójść na przykład na spacer, na podwórko gdzieś, na przykład do parku, nad wodę, nad rzekę, do lasu, gdziekolwiek, tak? Znaleźć fajne miejsce spokojne i na przykład wypróbować sobie jakąś technikę jakąś medytacyjną, tak? Albo coś. Może być na przykład jakiś taki dzień, że postanowisz wziąć sobie kąpiel tego dnia, wziąć książkę, wyobrazić sobie, że tak, nie ma komputera, nie ma telefonu, nie ma telewizora, nie ma takich urządzeń elektronicznych, z jakich korzystasz na co dzień i co tego dnia byś zrobił. Oczywiście nie polecam wyłączać w ogóle światła w domu, bo lodówka się mrozi, Ale wyobrazić sobie, wmówić sobie, że tego dnia nie korzystam, ale by było ciężko, co? Nie zaglądnąć na Snapchat albo gdzieś na Facebook. Ciężko by było, ale kochani, co wy na to? Myślę, że to może by nam się przydało tak się oczyścić. I też by się przydało, szczerze powiedziawszy, bardzo by to się przydało. Spróbujmy sobie wyskrobać chociaż troszeczkę czasu, tak? Ciężko, ciężko by było, już teraz sobie tak wyobraziłam się, żeby było ciężko. No ale obok mamy kartę umiarkowania, nam wypadła. No umiarkowanie chyba da nam troszeczkę w tym dniu takiej siły właśnie, bo umiarkowanie to jest harmonia w nas, tak? Będzie w nas spokój, harmonia. To myślę, że już jak nie będziemy podenerwowani, to łatwiej nam będzie właśnie nie korzystać z tych takich rzeczy. Chyba czy łatwiej myślicie? Myślę, że tak, bo umiarkowanie to też jest cierpliwość, to znaczy w miarę będziemy zrównoważeni, cierpliwi tego dnia, spokojni. No i właśnie to jest dobry czas właśnie na wiecie co, na wszystko, na taki detoks, ale też umiarkowanie to na przebaczenie sobie, komuś, tak, na zgodę w całym, na przykład w pracy, w domu, ze znajomymi, żeby znowu wróciła ta harmonia, bo to taka energia będzie tego dnia, tak, żeby powoli na przykład rozwijać jakieś uczucia między tobą a kimś, też jest bardzo dobry czas. Czy to wiecie co? Myślę, że to nie jest dobry czas na różne eksperymenty seksualne, bo to raczej jest wstrzemięźliwość seksualna przy karcie umiarkowania, taki spokój. To myślę, że tutaj akurat w łóżku to nie będzie wcale tak gorąco, tak raczej spokojnie, ale na inne sfery w życiu, oprócz seksu, to powiem, że będzie cudownie. Może finanse też nic rewelacyjnego, bo to jest raczej spokój, ale jeśli chodzi o zdrowie, harmonię, o taki spokój, święty spokój, to właśnie wnosi dla nas te umiarkowanie. Dużo równowagi w naszym życiu, dużo spokoju tego dnia. A zobaczcie, ta karta, pozytywna afirmacja, to tutaj możecie dać pole popisu. Pozytywne afirmacje. Wiecie co, kochani, czy macie czasami, mówicie coś sobie pozytywnego, bardzo pozytywnego, takiego, żeby siebie podbudować, tak? Podnieść swoją energię, własną wartość, właśnie, żebyśmy poczuli się bardzo czegoś warci. Te właśnie afirmacje, że kocham siebie, jestem zdrowa i jestem szczęśliwa, i jestem piękna, cudowna, radosna, odważna, <laughs> wszystko tak co tam na tej skórze tam piszę. Ale kochani, wiecie co? W tym właśnie, w takim szumie czasami to możemy właśnie jeszcze przez taki zgiełk wszędzie, przez to jak się odżywiamy i ten pęd, to czasami możemy zapominać o tym tak naprawdę, że powinniśmy siebie kochać, bo my tak naprawdę czasami chyba dla kogoś funkcjonujemy, żyjemy, a już o sobie to chyba zapominamy na samym końcu, gdzieś tam jesteśmy, tej szarej listy, żeby o sobie pomyśleć. I właśnie te pozytywne afirmacje pomogą nam trenować nasz mózg, tak? Do patrzenia na pewne sprawy inaczej.
To są takie małe kawałki prawd w nas, miłości do samego siebie, które powinniśmy sobie mówić, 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 aż nasz mózg to utrwali, <laughs> tak? Utrwali. Właśnie to, żebyśmy potem właśnie mieli tą moc, żeby jakby w sytuacji, gdy będzie coś trudnego, żebyśmy znali swoją wartość i te afirmacje właśnie nam pomogą. Tutaj tego dnia coś może być takiego w waszym życiu, że wy potrzebujecie, żeby tutaj się wzmocnić, uniknąć jakichś pułapek złych właśnie wzorców myślowych czy czegoś, to właśnie te afirmacje dla was pomogą, dla mnie też w sumie, żeby nie negatywnie o sobie myśleć, nie negatywnie oceniać, w jaki sposób my myślimy, też nasz mózg funkcjonuje, ale spróbować sobie wmawiać, bo afirmacje czasami myślę, że to sobie wmawianie po prostu, aż się to utrwali, tak? No i teraz, czy my jesteśmy gotowi, to powinniśmy tego dnia się przygotować, żeby podnieść swoją energię, tak? Żeby mieć więcej w sobie siły, gdy przyjdą na przykład trudniejsze chwile, tak? Czy to będziemy na jakiejś rozmowie kwalifikacyjnej, się te afirmacje nam przydadzą. Powinniśmy w sumie, kochani, afirmacje to z jednej strony to jest takie kochanie siebie, ale całego świata naokoło i wszystko, co naokoło nas jest, tak? Żeby nie było tego bólu, żeby nie było zaniedbania, strachu, tych takich negatywnych rzeczy. Kochani, moim zdaniem nie powinniśmy pozwalać przyjmowanie do siebie za dużo krytyki tego dnia, wiecie? Raczej myśleć pozytywnie, to chyba nas umocni. Mówić sobie, jesteśmy, że pełni odwagi, mamy odwagi dużo w sobie, tak? Żeby działać, żeby podejmować decyzje, żeby nie bać się, żeby kroczyć przy życiu, jestem odważna, bo przecież mi nic nie jest, nic mnie nie zlęknie, tak? Jestem bezpieczna, mam dom, mam spokój. Jak nie mam na przykład czasami bliskich osób, to wszechświat nade mną czuwa, tak? Bóg, ktoś mnie wspiera. Porzucić wszystkie zmartwienia, myśleć bardzo, bardzo pozytywnie. Wszystko, co ci przyjdzie do głowy, na przykład w obecnej chwili tego dnia, tak? Możesz na przykład powiedzieć, że mogę sobie ufać, tak? Ufam sobie, bo mam strasznie, jestem mądra, mam dobrą intuicję, mam moje wszystkie wewnętrzne rady, to są zawsze <laughs> na plus, tak? Jestem niesamowita. Jestem inteligentna, wiem, czego chcę i wiem, co jest najlepsze dla mnie, bo kto inny może wiedzieć, co jest najlepsze dla mnie. Ja sama wiem to, tak? I kochani, możecie tutaj mnóstwo, mnóstwo myśleć pozytywnie. Z tych afirmacji może być mnóstwo. Ja akurat nie jestem przygotowana, bo nie wiedziałam, że ta karta wypadnie z afirmacją, żeby tu tak pomyśleć, o czym ja bym mogła tu To afirmować tego dnia, ale kochani, o wszystko. O to, że jestem najcudowniejszą osobą, tak? Pomyślcie, czego Ci brakuje, to tego dnia może spróbuj to afirmować. Jestem cudowna, spójrzmy na tę kartę. Jestem odważna. Jestem taka odważna. Pomyślisz, tyle sytuacji było niefajnych, a ja sobie poradziłam, dam radę, tak? Jestem piękna, bo jestem piękna. Jakie mam piękne dłonie, jakie mam piękne ciało, tak? Jestem zdrowa, bo tak naprawdę nic mi nie dolega. Wyobrażasz siebie w najlepszej twojej wersji. Nawet jeżeli tego nie ma, to wyobrażasz sobie, że to jest. Jeżeli nie skupiaj się w ogóle na negatywach, myśl tylko na tak jakbyś siebie bardziej upiększała w tym wszystkim, tak? Na przykład jeżeli mi czegoś brakuje, jestem leniwa, to sobie będę dziś, o, właśnie mi to przyszło do głowy. Jeżeli jestem dzisiaj leniwa, to sobie będę afirmować. Jezu, jak ja jestem pracowita, jak ja dużo potrafię zrobić, jak będę myśleć, aż w końcu wstanę i pójdę coś robić. No, tutaj możecie sobie różnie afirmować, co wy tam sobie chcecie, kochani. To nam się przyda. Się przyda, żeby potem w trudnych chwilach było jak znalazł, no nie? Jak będziemy afirmować. No i powinniśmy tego dnia sobie zaufać swojej własnej intuicji, bo nasza intuicja nas nie oszuka, kochani, tego dnia. Jeżeli cokolwiek przyjdzie ci do głowy, ta pierwsza myśl, to trzymaj się tego, bo to właśnie to ty masz rację w tym momencie. Twoja intuicja ci nie okłamuje i leć za tą pierwszą myślą. Cokolwiek to przyjdzie w jakiejś sytuacji człowieka, czegokolwiek, to ta pierwsze twoje odczucie, co ci twoja własna intuicja mówi tego dnia, to łap, łap tą myśl. I to będzie ta właściwa, kochani, myśl. Właśnie ta właściwa myśl tutaj, z tą intuicją. Myślę, że bardzo taki ciepły, kochani, taki ciepły, spokojny czas. Też czujecie to i to umiarkowanie, i te pozytywne afirmacje. I co do tego ma jeszcze ten związek? A na niej to będę musiała przeczytać na tej karcie, bo to jest z przesłań anielskich. Twoją najważniejszą relacją jest związek z samym sobą. Zobacz, sam sobą. Ja tej karty dawno nie widziałam. Ja myślałam, że to z kimś. I z Bogiem. A wszystkie inne wyrastają właśnie z Niego. Chcąc przyciągnąć, uzdrowić lub zrównoważyć jakąś relację, zaciśnij związek ze swoim kochanym Stwórcą. Gdy poczujesz się bezpieczny i kochany, twoje pozostałe związki rozkwitną. <gasps> To piękne, czekajcie, jeszcze raz muszę przeczytać. Związek. Twoją najważniejszą relacją jest związek z samym sobą i z Bogiem, a wszystkie inne wyrastają właśnie z Niego.
Chcąc przyciągnąć, uzdrowić lub zrównoważyć jakąś inną relację, zacieśnij związek ze swoim kochanym Stwórcą. Gdy poczujesz się bezpieczny i kochany, twoje pozostałe związki rozkwitną. <gasps> To jest pięknie, kochani. Ojciu, wiecie co, ja myślę, że tego dnia to powinniśmy skupić się naprawdę na miłości, ogólnie na miłości, na spokoju, na swojej intuicji, na afirmacjach, na oczyszczaniu i ciała, i duszy, i umysłu, i wszystkiego. Spokojny dzień, kochani. Powinniśmy wziąć wolne w ogóle tego dnia. <laughs> Powinniśmy wziąć wolne. Tak jak nie będziemy się, kochani, widzieć, bo nie będziemy mieli prądu, to widzimy się soon. Buziaczki, pozdrawiam Was serdecznie. Miejcie super czas. Pa!